No i doczekaliśmy się śniegu. Moje śnieżynki na oknie, na szybach ściągnęły swoje siostry i przyleciały na nasz trawnik. Witam Was w, czwart- w czwartek. No, muszę sfilmować teraz tego śnieżku troszkę, bo wczoraj go było wieczorem więcej, ale już nie było go tak widać. A zanim będzie później, jak nie wiem, za parę godzin, jak słoneczko tutaj przy, przyjdzie, to już nie będzie śniegu. Podejrzewam, że zaraz stopi się. Nie wiem, czy to widzicie, ale tamte pąki na drzewach już takie grube są. Zwłaszcza na tym jednym tam. No, witam Was. Będę teraz siała tutaj rzeżuchę i rzodkiewkę na kiełki. Jak wyczytałam na opakowaniu z rzodkiewki na kiełki, to trzeba wsypać tutaj troszkę, zawsze z tej strony otwieram, tych nasion i zalać je wodą na parę godzin, ciepłą wodą przygotowaną. A, a potem zlać tą wodę i przykryć to, żeby nie odparowało. I tak dwa razy dziennie. Na razie tyle wsypię. I dwa razy dziennie je przelewać na sitku wodą. Tak. Wlejemy tu tej wody, niech se to postoi. Tak. Mam to opakowanie też po rzodkiewce, po kiełkach, bo ostatnio kupiłam. Się poprzyklejało. No i to na razie niech sobie stoi, damy to potem na bok. Nie mam ligniny, mam watę. To sobie tutaj damy watę na rzeżuchę, żeby rzeżuchę posiać sobie na wacie. Tak. Namoczymy to.
No troszkę może naleję tu wody też. Najwyżej za chwilę zlejemy ten nadmiar, jak będzie. No to wchłonie fajnie. Będzie miało co dodawać potem tej rzeżuszce. Jest nadmiar. Dobra. Muszę wytrzeć ręce. No i otwieramy rzeżuchę i sobie posiejemy. Będziemy mieć na kanapki. Będziemy, ja będę miała i Wiki. Bo mąż to tak nie wiem, czy będzie chciał, czy nie. Powinnam to drugą ręką siać, nie? Żebyście to widzieli. No, zobaczymy. Tak. Na razie tyle. I zobaczymy, co będzie dalej. Jak to będzie kiełkowało. Tu sobie przygotowałam folię. No i tak. I tak trzeba to co codziennie to przewietrzyć, żeby to tam nie zapleśniało. Ale chodzi o to, żeby od razu też nie wyparowało, nie, wys nie wysuszyło się, nie? No i to na razie dam sobie gdzieś tutaj, potem jak już będzie bardziej kiełkowało, to bardziej yy, takie jasne miejsce, no. Się wygadać nie umiem. I to tyle. No. I potem sobie będę, jak już stwierdzę, że tu jest za mało wilgoci, to sobie będę spryskiwaczem do, dopryskiwać. No ale to chyba nie muszę wam mówić, bo to każdy wie. To nie ma co ten, ale aby tak ktoś nie wiedział. Może jakaś młoda osoba jest, chociaż wątpię, żeby na moim kanale jakieś młode osoby były. No. Ale mogą się zdarzyć, czemu nie? Czasami mogą się czegoś od starszych nauczyć. Bo jednak już jakieś doświadczenie człowiek ma przez te lata, nie? No to na razie.
No, witam Was. Dzisiaj y, są walentynki. Oczywiście ja to nagrywam w czwartek, trzynastego. No ale że, że oglądać będziecie to przynajmniej czternastego najwcześniej, więc się tak ubrałam już też y, walentynkowo na czerwono. Nawet sobie szmineczkę taką zapodałam. No. I to dzisiaj będę chciała Wam poopowiadać o tych y, obyczajach i tradycjach. Ale jeszcze tak na wstępie to Wam powiem, bo tam oglądaliście wcześniej, jak tam śniadanie moje, jak zwykle. No i tak chciałam Wam powiedzieć, bo komuś się może wydawać, że tego tak strasznie dużo jem na to śniadanie, że tak strasznie dużo jem. Ale to jest, to jest moje drugie śniadanie. I to przeważnie jem koło jedenaście, między jedenastą a dwunastą. A potem gdzieś do piątej, szóstej nic nie jem. Bo u nas obiad jest dopiero właśnie tak koło piątej, szóstej, jak mąż wróci z pracy. I to jest taka trochę długa przerwa i to, żebym nie podjadała, żebym nie była głodna w międzyczasie, no to ja sobie tam zawsze troszkę więcej zjem, nie? Na te drugie śniadanie. Na pierwsze śniadanie jem owsiankę i tego Wam jeszcze nigdy nie filmowałam, bo ja wtedy dopiero dochodzę do siebie. Ja tak jeszcze z zamkniętymi oczami robię sobie tą owsiankę. No, to tak by było na początek. I, i to tak. No, chciałam Wam dzisiaj poopowiadać o tych y, obyczajach walentynkowych. I z tego, co się tak tu dowiedziałam, to, to zaczęło się to wszystko w Rzymie y, w połowie lutego, w dawnych, dawnych czasach, dawno, dawno temu.
Obchodzono zbliżające się wiosnę, zbliżającą się wiosnę. No i to wymyślili tam takie, takie świętowanie Luperkaliów. To był taki festyn ku czci boga Luperkusa, boga płodności. I tam właśnie też między innymi były takie loterie, gdzie łączono pary na czas tej zabawy, nie? No, ale czasami, często się zdarzało, że takie połączone pary to już potem żyły ze sobą do końca. No. I to tak było. Ale w czwartym wieku yy, nastało chrześcijaństwo. I to ogłoszono w Cesarstwie Rzymskim ofi- jako oficjalną religię. Ja się tutaj wspomagam trochę książką, chociaż w tych okularach i tak prawie nic nie widzę do czytania. No, ale właśnie zaczęto pogańskie święta zastępować chrześcijańskimi. No i to tak, tamte święta, te Luperkalia to były w przeddzień właśnie tej połowy te, tego lutego, nie? Czyli czternastego. No i właśnie biskup, papież Gelazy pierwszy ustanowił tego czternastego w zamian za tamte ich Luperkalia, ustanowił święto świętego Walentego. No a ten Walenty, to się, to, to z tym Walentym to było to tak, że w Cesarstwie Rzymskim cesarz tam jakiś Klaudiusz Go, Go, Godecki czy Gocki, jakieś takie nazwisko jakby polskie, nie? Jak tak czytam. No to ten, ten, ten cesarz, cesarz tam był, cesarz, cesarzowie tam. No, to ten, ces, ten cesarz yy, trochę się martwił, bo w obliczu takich yy, waśni i wojen długotrwałych młodzi mężczyźni już nie byli chętni, żeby do, do wojaczki iść. No i on tak stwierdził, że to może być z powodu tego, że po prostu trzymają ich kobiety, że, że są narzeczonymi mężami i dlatego nie chcą iść na wojnę. No i zakazał y, brania ślubów. A y, Walenty biskupem był i on potajemnie udzielał tych ślubów. I jak się cesarz dowiedział, że on te, te śluby potajemnie udziela, no to go uwięził. A w tym więzieniu ten święty, ten Walenty, jeszcze nie wtedy, wtedy jeszcze nie święty, poznał tą córkę strażnika i zakochał się w niej ze wzajemnością, a ona była niewidoma. No i ona się zakochała w nim i, i ten, i Jak tak z nim przebywała, to ona odzyskała wzrok. I rodzina tej, tej dziewczyny uznała to za cud i przeszli na chrześcijaństwo. No i wtedy ten cesarz to już się całkiem wkurzył. No i kazał go zabić, zgładzić. I w przeddzień tej egzekucji ten Walenty napisał list pożegnalny do tej dziewczyny. No i podpisał to Twój Walenty. No. I skąd się wzięły te liściki na, na walentynki. No i do nas to tak przeszło w takiej formie właśnie, że na walentynki to sobie ludzie karteczki z jakimiś wierszykami, z jakimiś wyznaniami miłosnymi yy, przekazują. No ale konieczne musi być to, że tam się podpisują Twój Walenty, Twoja Walentynka. No. I to tyle o tych walentynkach. Ale oczywiście w handlu to tak zrobili, że wszędzie są serduszka, na wszystkim są serduszka, poduszki są serduszka, kubki są serduszkowe, wszystko jest serduszkowe. I człowiek tak po kilku dniach takiego oglądania wszystkiego serduszkowego to za dużo tego. No, no. A u nas w ogóle kult świętego Walentego rozwinął się najbardziej w średniowieczu, bo wtedy ludzie byli zafascynowani żywotami świętych i pielgrzymowali tam, gdzie były relikwia świętych. No a ten święty Walenty to on jest patronem chorych na epilepsję, jest chorych psychicznie, od bólów głowy patronem. No. U nas w, w tym, w Polsce relikwia świętego Walentego są na farze w, w Chełmie i tam z tego powodu masa zakochanych ciągnie podobno na walentynki. Tam się odbywają nabożeństwa ku, ku czci Walentego. No i to tak. I tak to jest z tym Walentym. Trochę się też dowiedziałam, bo wcześniej to wiedziałam, że on jest patronem od epileptyków i się zawsze śmiałam, znaczy śmiałam się z tego, no, że tak się, że tak czczą jako zakochanych, a, a, a on jest od chorób psychicznych. No ale zakochanie to też taka trochę choroba psychiczna, nie? Tak mi się tak wydaje czasami. <laughs> No to tak, tak, żar, pół żartem, pół serio. No, ale tak mam nadzieję, że Wam się to spodobało.
Te, ta moja opowieść taka nie bardzo składna. No ale co? Jakbym to miała tak powiedzieć koleżance, to bym to powiedziała tak. No ale jak do kamery, to to trzy razy nagrywałam. Bo, jak to mówi mój syn, za bardzo stękałam. No. A teraz pójdę sobie znowu jak zwykle. No nie na spacer, tylko do sklepu bym musiała iść jeszcze, skoczyć. Może wam jeszcze dzisiaj jeden filmik nagram, to by było na niedzielę albo na poniedziałek. No, żebym w niedzielę nie musiała składać, bo najgorzej jest z tym składaniem, bo to nagrywanie nie jest tak źle, chociaż dzisiejszy odcinek ciężko mi poszedł, ale, ale jakoś poszło. No, ale właśnie te składanie potem mi bardzo długo zajmuje i wolałabym mieć niedzielę taką wieczór wolny, nie? No. Dzisiaj u nas jest piękna pogoda. Rano był jeszcze śnieżek na dworze. Tak nie za dużo, ale trochę było tego śniegu. No a teraz to już tego nie ma. Nawet nie wiem, ile tam jest stopni, ale wygląda bardzo, że jest ciepło. No, ciepło to chyba raczej tak nie będzie. Widzę, że ludzie tam w czapkach chodzą. Ale słoneczko ładnie świeci. Taka ładna pogoda, aż się chce wyjść z domu. A ja sobie dzisiaj tu posprzątałam już, bo jutro, jutro rano wam śniadania nie będę nagrywała, bo jutro rano, wcześnie rano muszę wyjść z domu. Także posprzątałam sobie dzisiaj, żeby już jutro tak mieć ogarnięte. No i to jakoś tak będzie. Co? Jeszcze nie wiem, co wam jeszcze dzisiaj ponagrywam. Mam nadzieję, że za późno się nie będę żegnać, żebym znowu nie narzekała, że muszę składać, bo muszę wcześnie wstać, więc nie mogę iść o drugiej spać. No. Dobra, to na razie mi nic nie przychodzi do głowy, oczywiście mi wszystko uciekło. To potem się jeszcze odezwę, jak mi się coś przypomni. No, to na razie. No, chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że następnym tematem z, tych, z cyklu tych tradycji to będzie tłusty czwartek i potem y, ostatki, czyli o zapustach, o karnawale. No i to w przyszłym tygodniu już mamy tłusty czwartek, prawie że za tydzień. No od dzisiaj za tydzień, bo u mnie jest czwartek, u Was już jest piątek. No to będziemy mówić o, o tych tradycjach. Może, te, znaczy nie może, bo będę piekła e, pączki. To e, może upiekę w środę, żeby na czwartek były już od rana, żebyśmy mieli pączusie. No to Wam też to nagram, jak, jak piekę te pączusie.
No. Także jakieś jeszcze film, takie filmiki będą właśnie związane z tymi tradycjami i tak dalej. No chleb jeszcze mi się, jeszcze mi ten zakwas się nie, nie ukisnął tak jak powinien, jeszcze nie jest taki jak powinien być. Więc na razie Wam chlebusia nie pokazuję. Ja tak wszystko zdrabniam ostatnio. Chlebuś, śniadanko. Chleba na razie nie piekę, dopiero jak będę miała ten zakwas taki dobry. I to właśnie jak będę piekła ten chleb, to go nagram. No także może no, na, na pewno już w przyszłym tygodniu powinien być. Znaczy w przyszłym tygodniu już filmik powinien być, bo, bo tak myślę, tak ciągle myślę ten jutro, jutro, ale tak już może jutro albo najdalej w sobotę to już będę piekła ten chleb. No to potem będzie znowu filmik z pieczenia chleba, nie? No także coś tam się dzieje, nie wiem czy, jak, czy zauważyliście, ale staram się zawsze w każdym vlogu troszkę pogadać. Dużo tam pokazuję różnych rzeczy z muzyczką, ale staram się y, troszkę pogadać, trochę mąd- bardziej mądrze, trochę mniej mądrze. Zależy jak tam, jak kto ogląda, dla kogo co, co jest mądre, a co nie. No ale myślę, że warto zostać na moim kanale i, i włączyć te subskrypcje, żeby się Wam pokazywało, kiedy następny filmik jest, chociaż są prawie codziennie ostatnio, tak mi się ostatnio udaje, że codziennie nagrywam. No ale to żebyście już z wyprzedzeniem wiedzieli, jaki temat będzie i tak dalej. Więc zachęcam Was do tego, żeby subskrybować, komentować też, dlatego że ostatnio jakoś przestały się komentarze pojawiać i to ja nikogo nie zmuszam do komentowania, ale tak sobie myślę, może byście pozadawali jakieś pytania, już któryś raz właśnie o to proszę, żeby potem ten odcinek z pytaniami i odpowiedziami zrobić, nie? No bo tak, no to, to, to nie będzie, to najwyżej potem wymyślę następne jakieś fakty. Jak nie będzie pytań, no to wymyślę następne fakty, ale to już wtedy o mnie, ale to będą takie fakty, które ja sobie wymyślę. I to nie będzie na podstawie tego, co wy byście sobie chcieli wiedzieć, tylko to, co ja uznam, nie? No. Także jak, jak macie ochotę, to tam zadawajcie mi pytania, skomentujcie, co wam się, może coś wam się nie podobało, to, to też można przecież skomentować, nie muszą być same lukrowane te, oczywiście bez żadnych jakichś tam, wiadomo, wulgaryzmów i jakichś takich, no u mnie na razie odpukać hejtu nie ma, no bo na szczęście, nie? No ale zawsze ktoś się może z czymś nie zgadzać, przecież nie, nie wszyscy się muszą zgadzać z tym, co ja, co ja tutaj mówię, nie? No więc jak ten, to, to komentujcie.
No, no i oczywiście, jeśli możecie, to łapkę albo do góry, albo na dół, jak tam wolicie, nie? Zachęcam Was do tego. To na razie.